Tak, proszę Państwa, zaczynamy. Rozpoczynamy naszą wędrówkę ponad Trójmorski Wierch, Mały Śnieżnik.
Trójmorski Wierch. Mały Śnieżnik, Śnieżnik.
Po, po drodze jest jeszcze jakiś, jakaś, jeszcze jeden szczyt. No zobaczymy. Podobno warunki są trudne, jest śnieg, lód, także no, no, remontu.
O, jednak wyskoczyli na wieżę.
W każdym razie ludzi nie ma. <laughs>
Na śnieżniku. Idziemy, idziemy.
Jak na razie jest super. Ze szlaku żeśmy nie, zbu- nie zboczyli, więc trzymamy się zaplanowanej drogi. Piękne bale. Tak, proszę Państwa. Bale, bale, bale bez końca.
Jakieś wyróżnienie
Bardzo stromych podjazdów. Ale nie, nie jestem pewien.
Tam widać jakąś wieżę, to wypuszczenie.
No tam jest taka kwadrat, tak, to jest to, jest to będzie chyba to. Mi się wydaje. Jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. Doszliśmy tutaj do przełęczy. Nie wiem, jak się nazywa, zaraz zobaczę.
Pod Trójmorskim Wierchem, o. Czyli jakaś przełęcz, czy rozejście szlaków pod Trójmorskim Wierchem. Także jesteśmy na wierchu. Będziemy iść teraz na wierch, na którym, spod którego wypływają rzeki do trzech mórz. Czarne, Północne i Bałtyk.
No, nawet, nawet zlewnia to jest, nie? Czyli wszystkie, wszystkie wody.
Tak, tak. No, tu się już skończył. To już będą trudności.
Śniegu po kostkę, tak jak mówił rowerzysta.
No ale taki zmarznięty. Na razie się nie tak nie zapada.
O, tutaj już pan.
Zobaczymy, jak będzie wyżej. Wiatru nie ma, jest ciepło. Ptaki śpiewają. Już jakieś skałki widać. <clears throat> Nie wiem, zobaczymy. Tak, proszę Państwa, jesteśmy na Trójmorskim Wierchu. No szybko żeśmy tu wyszli. Ja myślałem, że jeszcze będziemy iść i iść. A widzisz, schody. Schody rozwalili, żeby ludzie nie wchodzili. <laughs> Tak, proszę Państwa, Trójmorski Wierch. O, jest nawet ta. Jakaś budka z pieczątką chyba. No tak, jest pieczątka, proszę Państwa. Tutaj też masz ładny widok, patrz.
Tak. No, widać.
Tak, proszę Państwa, Trójmorski Wierch. Tak, mały Śnieżnik, ten puchacz.
Ładny widok. Warto było przyjechać. Chociażby dla tego widoku. Ładnie, ładnie.
Jarek z żabiej perspektywy. <laughs>
O!
Spora pieczątka, nie? Uważaj, żeby sobie palców nie ten... Nie, jak sobie...
Będzie ładne.
<laughs> Miecha, miecha.
To musimy zamknąć.
Uch, ale piecząta, kurde. On jest po, ale po polsku jest opisane, czy po czesku?
Trójmorski Wierch.
A, po polsku, normalnie. No, pięknie.
O, może poprawię na drugiej stronie. No zobacz. Tyle ludzi do Polski jeździ, a tutaj tak blisko.
Bo tu jest jakiś szczyt, ale nie jest podpisany. Ale tu będzie ten puchacz.
Nie ma tabliczki?
Właśnie nie widzę.
No ale myślę, że tabliczka gdzieś powinna być.
Chyba że gdzieś oddalona, ale do przełęczy Puchacza. Tak, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Śnieg, zmrożony, słońce.
Pozor.
Pozor hranice. O, jest ławeczki, można sobie siąść. Sedlo Puchaca. <laughs>
Nad Zbojnicko chaty.
Schronisko.
Siodło Puchacza.
Godzina piętnaście na, na schronie, na Śnieżniku. A, teraz żółty skręca, my idziemy prosto do góry.
No tak, proszę Państwa, jesteśmy gdzieś na gworku. O, ciężko się tu idzie, bo jest śnieg roztapiający się. I się łatwo człowiek zapada. Ale idziemy jakoś dalej. Tak, proszę Państwa. Gworek. tysiąc trzysta dwadzieścia metrów. Czekam na kolegę, który gdzieś zaraz się tu wyłoni. Co prawda tutaj specjalnych widoków nie ma. Las jest taki rzadki. I się zapadam po kolana w śnieg. Także fajnie. Granica polsko-czeska.
Tu są ślady też zdjęte.
Nie, tam to nie ma po co iść. Jak jest ten szczyt, to gdzieś tu. Raczej po prawej stronie, nie po lewej. Jeśli o, o ile jest w ogóle oznaczony. Kurde, no nie wiem, gdzie ten szlak jest, bo teraz nic nie jest. Kurde, teraz ostro w dół. <laughs> Tak, no to mówię, tam.
Mały śnieżnik już chyba był. Tam.
Tam gdzieś. Ale wiesz, no nie wiadomo, czy to jest jakaś tablica. Tak, proszę Państwa, już blisko mamy blender. <laughs> Śnieżnik.
Wchodzimy w tą rakietę i lecimy w kosmos.
Także tam na tą rakietę musi... I lecimy w kosmos, tak. Jak Gagariny. <laughs>
O, ktoś tam chodzi.
Tak, proszę Państwa, idziemy na Śnieżnik. To jest takie podejście. Także jeszcze kawałek. Się pomęczymy.
Idziemy takimi skrótami, granicą, kawałeczek, a potem dojdziemy do głównych szlaków.
Nie, nie jeździliśmy, ale właśnie ta koleżanka z tymi dwoma chłopcami, e, oni czasami jeżdżą do Zakopanego. No. To by się musiał przybliżyć, by my cię mogli widzieć. Jeszcze. Przepraszam, mogę zrobić zdjęcie pieska? Pieska, tak?
Po ponad siedmiu latach drugi raz jesteśmy na Śnieżniku.
Premiery.
Zmieniło się tutaj.
Tak.
Powstaje wieża przypominająca blender.
<laughs> Ale patrz, jakieś poniszczone, to nie wiem, czy spada coś na to z góry, te blachy jakieś, kurde, pouszkadzane, nie wiem.
Yy, trochę są pogięte niektóre, ale wydaje mi się, że dużo śniegu było tutaj.
No, no właśnie, nie wiem czemu. One są jakieś... O, no może.
Trochę lodu spadło. tysiąc czterysta dwadzieścia sześć podaje polska strona.
Proszę, tak.
No.
Stamtąd.
Tak, ale to wiesz. Ja tylko kojarzę, ale to, to...
Witamy na Śnieżniku.
Tak, Jarek, jak ci się podoba? Bardziej teraz, czy lepiej było? No teraz lepsza widoczność niż kiedyś, co byliśmy.
Teraz, teraz.
No.
Myślałem, że nawet będzie więcej tego śniegu, ale
A na samym szczycie, no bo tu widocznie szybciej tam topnieje, bo jest...
to nie.
Zejście będzie teraz trochę takie nie, nie za ciekawe.
Widoki są dobre.
Widoki, Jesenik, tam pradziad w oddali, tu jakiś obelisk, nie wiem, muszę poczytać, co to jest. O, i tutaj mamy nową wieżę, jeszcze nie otwartą. Tak, jest cool. <laughs> O, jak tu fajnie widać. Nasz blender.